Czy jakiś plan na kolejnego rywala? Jest ktoś taki, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Wspomniałem wcześniej już, czy Pesta, czy Martinek, fajne nazwiska. Chcę spróbować się z tym mocnym rankingiem, więc to może być ta droga.
Witam serdecznie, jesteśmy na gali ksw 96 w Łodzi, a ze mną zwycięski Marek Samociuk.
Witam.
Witam serdecznie i gratuluję zwycięstwa nad Denisem. Powiedz mi, czy Denis czymkolwiek cię zaskoczył w walce i jak oceniasz jego debiut w federacji?
Wiesz co, <laughs> nigdy tak nie, że tak powiem, nie rozmyślam, bardziej myślę o tym, co ja zrobię w tej walce. No, wygrałem w taki sposób, nie inny, czy mnie zaskoczył. Raczej nie byłem na to przygotowany. Sparuję z mocnymi chłopakami z naszego klubu. Uważam, no, z najlepszymi kickbokserami, że tak powiem, no, w Polsce, można powiedzieć, że walczyli w najlepszych federacjach na świecie, więc byłem przygotowany na tą stójkę.
Mhm. Czy jakiś plan na kolejnego rywala? Jest ktoś taki, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Wspomniałem wcześniej już, czy Pesta, czy Martinek, fajne nazwiska. Chcę spróbować się z tym mocnym rankingiem, więc to może być ta droga.
Jak będziesz świętował dzisiejsze zwycięstwo?
Odpoczywał, nie wiem, relaksował się, na spokojnie wszystko, jeszcze dużo czasu.
Nie będziesz jadł? Bo tu generalnie wszyscy zawsze mówią, że będą jeść.
No, oczywiście, że będę jadł, ale dzisiaj troszkę mniej pojadłem przed walką, no ale zaraz się odpalę. <laughs> Jak na ciężkiego przystało.
No dobra, ja cię nie zatrzymuję dłużej. Ja dziękuję ci za krótką, szybką, zwięzłą rozmowę. Żadnych kontuzji większych po walce nie ma, chyba nawet żadnych. Więc co? Udanego świętowania, dziękuję ci bardzo.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.